Witam w kolejnym odcinku naszej serii Minecraft Hardcore. Dzisiaj prawdopodobnie czeka nas przeprowadzka z tej jakże lichej nory, ponieważ już tam mam przygotowaną miejscóweczkę. Tak więc może się tam wybierzemy. Ja już tu zacząłem nasadzanie drzew, bo będzie bardzo potrzebne. Tak więc musiałem to zacząć. Tu będą schodki na górę. O! To jest miejsce naszego domku. Tu już zrobiłem podstawy. Teraz zostały tylko ściany, okna. No i jakoś to obudować. Czekajcie, ile ja mam drewna? Pach, pach. To jeszcze zrobimy tak. No dobra. To tu damy okiennicę. Taką sporą. Tu też. Zobaczymy za chwilę jak tu. Może tak. Raz, dwa, trzy. Tu podwójne okienko. Raz, dwa, trzy. Cztery. Damy tak. I... No dobra, jak wszystkie to wszystkie. La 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 la. Auć, auć.
Także mamy tu nasz domek. W ogóle dawno, nie wiem, nie byłem na tym survivalku, znaczy naszym e, hardkorze. Dopiero teraz jakoś tak e, poczułem potrzebę gry. No i jesteśmy. Taki mam plan, żeby rozbudować ten dom w taki sposób, że takie z górnego piętra będą wychodziły takie balkony w bok, coś takiego. Nie wiem, taki pomysł mi jakiś wpadł. Jeżeli wy macie też jakieś, to oczywiście piszcie. Ja jestem otwarty na wasze propozycje. Jak najbardziej. Cyk, cyk. Okno jest w tym miejscu. No dobra. No dobra, no to mamy dolne piętro. A nie pomyślałem o jednej rzeczy. No ale dobra. Jeszcze trochę drewna mam, więc jeszcze musi być jeden poziom, żeby zrobić sufit. A i nie myśli się o takich rzeczach. Poli, na Politechnikę dziecko miałeś iść. Dobra, dobra. Tak mi się ślicznie te teksturki podobają, że... Że wow, wow, wow. Cyk, cyk, cyk. Tak myślę potem jakieś przejścia, przejazdy, może jak będę miał tory, to nad tym będziemy myśleć. Jakieś przejazdy na tamtą górę. W ogóle mam, po, znaczy nie mam pomysłu właśnie, co zrobić na tamtej górze. Jest taka płaska, bardzo ładna i coś by tu się przydało. Może zobaczcie, jaka tu jest wysokość. Podobno mają już ją zmienić, że można jeszcze wyżej budować. Tak więc obmyślajcie, co ma tutaj powstać w tym miejscu. Bo tam jest bardzo piękny teren i nie można zaprzepaścić takiej szansy, żeby coś tam powstało. Auć, tego tu nie miało być.
No dobra, mamy deficyt drewna. Chyba że tu coś mam. No ale niestety nie posiadam akurat. To więc ja idę zbierać i tam w, e, wysadzać drzewa i skończę jeszcze schodki i będę myślał nad drugim piętrem, piętrem, tak więc do zobaczonka za chwilę. Dla mnie to będzie długa chwila zbierania dużej ilości drewna i z ukończenia tego, tak więc chwila, moment. Dzień dobry bardzo! Tam taradam! Tadam! Widzicie, mój domek już e, jest dosyć pokaźny. Schodki już ukończyłem. Nazbierałem troszeczkę drewna jeszcze na wszelki wypadek. O fuck, nie zasadziłem nowych. To nie odrasta tak jak melony i dynie. A propos melonów i dyń. E, na moim kanale w poprzednim odcinku e, serii The Best of Minecraft jest e, ukazana bram... E, nie bramka, co ja gadam. Jest ukazana e, farma automatyczna do zbierania właśnie e, arbuzów i dyń. Jeżeli nie oglądasz tej serii, to polecam przynajmniej ten odcinek, w którym jest wszystko bardzo ładnie pokazane, jak taką farmę e, zrobić. Dobra, to ja zacznę od zrobienia jeszcze kilku drzwi. Zaraz wszystko zobaczycie, co jest na górze i tak dalej. Tu mamy taki balkonik malutki, coś tu powiększę jeszcze może jakąś fontannę. Mamy wejście na górę. Na górze mamy taki balkonik.
A tutaj będzie sypialnia. Tutaj postawimy łóżeczka, jakoś zabudujemy taki baldachim. Kurde, tu jeszcze jedne drzwi. I tu będzie też balkon, z którego będzie wszystko pięknie, ładnie widać. A tu będzie powstawała wieża, którą właśnie teraz mam zamiar budować. Mhm, tu jest wejście, z drugiej strony jest tako, takie samo. I tu będą powstawać teraz schody, które się będą pięły w górę. Nad czym ja się zastanawiam. E, Okej. <clears throat> Mam jeszcze troszkę kobla. Tak więc ja wybuduję troszkę w górę jeszcze tą wieżę, żeby była taka pokaźna. I w przyspieszonym tempie, jak zabraknie mi kobla, to jeszcze skoczę dokopać. Okej, słuchajcie, kończę ten odcinek. E, wieża będzie do takiej wysokości i teraz zostało mi ją tylko wykończyć. Może jakieś połączenia, zastanawiam się nad takim, żeby do narożnika każdego, do, na, do narożnika każdego e, takie, nie wiem, coś poprowadzić, żeby to jakoś się komponowało ładnie. Tylko właśnie nie wiem co, drewno to będzie takie szerokie trochę. No nie no, zobaczę. W każdym razie. A także tak. Tak więc koniec tego odcinka. Następny już niedługo. Przepraszam, że była długa przerwa, no ale było to spowodowane różnymi rzeczami. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Minecrafta Survival. Tfu! Minecrafta Hardcore oraz zapraszam na The Best of Minecraft.